Ta, ale nie mamy karty.
Co do wyłączenia?
O. Ale się zdziwię, jak zobaczą spluwę.
Odłączymy mu kabelki. Itamii, chodź pogrzebać komputerkowi w kabelkach.
I w dziurkach, okej. W wentylatorkach będą, będzie dyszeć.
Podłączymy mu własne U S B.
Będzie mu gorąco.
O!
O kur...
Ty, Itamii, chodź na chwilę.
No.
Tutaj. Zobacz, jaką ma chudziutką łapę. Ma cała tutaj jaką ma
Co wy robicie? Ja, szczur, jaszczur jest wiecia.
Patrz, jaka cienka łapka!
Pom, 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 pom.
No Itamii, przepraszam, to się policzkiem robi.
Freddy Fazbear?
O, flamingi
Flamingi atakują.
Ale już wiemy, że da się je zabić.
Aż łaska poszła.
Kto mnie złapie?
Ja, gdzie jesteś?
Dobra, chodźmy może stąd. O kurwa! O siema! Kto to jest?
No, no.
Czemu takie brzydkie?
No, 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 no.
Co to za brzydka twarz? Poczekaj.
No, no.
Cicho wszyscy, cicho wszyscy, bo ktoś tu szepcze. Halo?
No.
Cześć. Cześć. To ty szepczesz? O Itamii siema! Zabij ich, bo mnie wkurzają. Tutaj też.
Dobra. Tak, bo jestem drażliwą dziwką, więc tak.
Aha, to się pierdol. Ja pierdolę Itamii! Zaczęłam się.
Jest.
Zgubiliśmy tamtego. A chuj z nim.
Boże.
Masz cooldown.
Masz cooldown.
Chyba ty.
Szajse.
Sam se czaj.
No.
O ty chuju. Opierdalam właśnie gałę kamerce.
Jaka to zadowolona kamerka, patrz jak się, patrz jak się ten...
Moje życie zostało spełnione.
System naprowadzania wykorzystuje to odchylenie do generowania poleceń korygujących, aby skierować pocisk z pozycji, w której jest, do pozycji, w której nie jest, by dotrzeć do pozycji, w której go nie było, a teraz już jest. W rezultacie pozycja, w której jest, jest teraz...
Co jest kurwa?
Piękne.
Wynika z tego, że pozycja, w której był, jest teraz pozycją, w której nie jest.
No przecież.
Pierdolę.
No, no same fakty.
Teraz mi się w ogóle przypomniało, bo jak gadałaś o tym wyłomociać kota, to mi się przypomniało, że jest, jest szansa na wyruchanie szympansa.
No.
Jak pójdzie gładko, to i całe statko.
Si.
Moje lepsze. Jak najdzie ochota, to i pies kota wyłomota.
Kanai, kanai, kanai. Kot, Jak, jak, jak chcesz, to kot nie musi być używany, może być też lisek.
Tak, tak.
Wiesz, o co mi chodzi.
A wiesz o tym, że jest taka teoria, że kot w worku, w pudełku jest za- zarówno martwy i zarówno żywy, więc jak wyruchasz pudełko, jesteś zaiście nekrofilem, jak i zoofilem, jak i zjebem.
Zbieżność imion przypadkowa.
Powiem tak, to jest podejrzane.
Oczywiście.
Nawet za bardzo. Bo moja dziewczyna też ma na imię Klaudia.
Dokładnie.
Czekajcie na mnie.
Zbieg okoliczności? Nie sądzę.
Jest pełnoletnia?
Zapraszaj ją tutaj. Jest.
Niestety.
Generalnie sytuacja wygląda w ten sposób, no nie? Sytuacja wygląda w ten sposób, że kiedyś jak jeszcze nie miałem drugiego, trzeciego imienia, yy, nie, dobrze, tak, dobrze mówię, trzeciego imienia, to wtedy byłem my, A, K.
No.
Mateusz Antoni Kowalczyk, nie? I było, że idziemy do Maka.
To ty masz na nazwisko Kowalczyk, a nie Kowalski?
No.
Kowalski analiza.
Jebał sprawę, nie?
<laughs> Dobrze wie, znam typa od pięciu lat. Otwórz, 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 otwórz.
Otwórz,
Otwórz, otwórz, otwórz, otwórz, otwórz, otwórz, otwórz, otwórz, machnij, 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 machnij.
Ela. El. O kurwa.
Jesz, jeszcze raz.
Zamknij, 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 zamknij.
Zamknij, zamknij.
Nie zamknij.
Solidarność plemników?
Dobra.
Ja ci mogę dać.
O, znowu kobieta.
Jak widać, knaga była bardziej przekonująca od dupy.
Czekaj, czekaj, daj jeszcze zobaczę szczegóły broni, bo kurwa nie miałem.
Ej, dobra. Od nowe moje
nowe. Pod spodem?
Czekaj, pokażę.
O, ty chuju!
No.
No, w sumie trzy trupy z jednego magazynka. O.
Dzień dobry. A co tu się kurwa odpierdoliło?
Eee,
Czemu ty marszczysz Freda?
Ludzie, wcześniej być tu, teraz ich nie ma.
Teraz ich nie być. Teraz ich nie mać.
Rzuciłem ci tam typowe.
Spoko, wziąłem.
O, siema. Cie chaos już?
O, jest mały.
O kurwa.
Jest mały.
Czuganie mnie gonili.
Ela, Ela, chcesz się poświęcić?
Czemu się tu
Gdzie ty mu, gdzie ty tą spluwę mu dajesz?
Chcesz się poświęcić? Chcesz się poświęcić? Nie, tam się poświęcić, nie mi.
O, bałwan! Proszę nie!
Mówili, mówiliśmy byś tu wlazł.
O!
Poświęcił się dla kraju.
Z Kawusia jestem magicznym. Musiałem to dokładnie sobie przypomnieć, jak to szła ta historia.
Znikła mi przed oczami.
Słuchaj, to ja znam lepszą kawusię. Bierzesz e, normalnie kubeczek, robisz kawę rozpuszczalną w stu mililitrach i dolewasz setkę orzechówki.
No, to jest kawusia właśnie.
Nie, to ja znam lepszą kawusię. Nie dajesz w ogóle kawy i po prostu lejesz czystą.
Ale u góry jeszcze jedna wina była.
A jestem teraz taka samotna.
to chyba, że tak.
Cześć.
Matka czeka na ciebie na górze.
Poczekaj. Wii.
Mamusiu, chodź tu. Epnij mnie w dupę raz jeszcze.
Jezu.
Ale teraz mocniej.
Chodź na gili gili.
Czy nas słyszycie?
Tak, panie Dziku. Panie Dziku.
Okej, to super.
Dzichu!
No,
Fajnie.
A chwila, bo ja jestem dupakiem, a nie naukowcem. A ja podbiegłam do M T F-ów, myśląc, że jestem naukowcem.
No.
Ej, dobra, bo inaczej będziecie nietolerancyjni, identyfikuję się jako naukowiec i chuj wam w dupę.
Dawaj tą Dawaj tą kartę.
Co to za spiskowanie między wami?
A to z tobą w Minecrafta grałem. Znaczy miałem chat, znaczy wprowadziłem, wprowadziłem się do ciebie na chatę.
Jaki Hellboy, jaki Hellboy.
Spieszaj.
Ej, ja po prostu jako dupak byłam wcielona w dupaków tylko i wyłącznie po to, żeby ja jako naukowiec zbierać informacje.
To źle brzmi, to źle
Próbuję kogoś zabić, co chwilę mnie cofa.
Ja ci go na patrzę.
Myśl pozytywnie.
Myślę pozytywnie, zamiast zajebać mam ochotę się zakurwić.
Nadal to jakieś pozytywy.
Myśl... O, kanał.
Ale że tego w
Trzy razy tu próbowałam wejść, byłam koło was i trzy razy mnie cofnęło na drugą stronę.
Myśl pozytywnie.
Dobra.
Zakurwię ci zaraz.
Wiecie Co? Wiecie co? Ja taki- Ja, ja zaraz dosłownie wezmę...
Szukaj zamrażalnika, rozpuszczasz się.
Ja zaraz wezmę... Czy ona spadła?
Nie gadajcie.
Ja, pi- ja,
Boże!
Cudo sprawa. Ale jebło.
Ja tylko widziałem, jak taka, taka magiczna siła ją ciągnie w tamtą stronę i spada na dół.
Zajebał mi pół H P. Jacob granatem się wysadził, samobójca.
Dobrze, żryj gruz, żryj gruz. Dobrze, szczupak, żryj gruz.
O.
Uwaga na pociąg!
O.
Pociąg weź mnie, weź mnie ze sobą! Z- Proszę! Ja chcę, ja chcę do Katowic. Ja chcę do Katowic, zabierz mnie do Katowic ze sobą.
Nie, jak do Katowic?
Zabierz mnie do Katowic.
Ja już wymusiłem ubezpieczenie, nie dadzą ci kolejnego.
Zabierz mnie do Katowic.
Wiesz, że on cię zabije.
Nie, nie znam gościa.
O,
Nie, nie, nie znałem go.
no cóż.
No jak coś, to to specjalnie robił, nie dostanie ubezpieczenia.
Ile zwłok?
Dostałam z monetki cukierka, zjadłam cukierka. I dalej wiesz, co się stało.
To jakiś bombowy cukierek był?
Oj, pięknie.
Przyjdę.
Wyjebało mnie w powietrze razem z kolegą obok.
Może to jakaś bom bombonierka była.
Broni, broń
Bombonierka.
Nie mam pojęcia.
Kawasaki.
Czekaj, teraz cię będę słyszeć, bo przestaną, będę przestanę słyszeć graczy żywych. Jeszcze raz, co będziesz odpalał? Alinex.
Już, już, już. E, w... <laughs> Kalinex to brzmi jakiś sklep. E, w każdym... <laughs> w każdym razie.
Mi się sko- kojarzyło...
A ma pan majteczki X X X dziesięć X L?
Nie wiem, jak...
Wiesz, jak powiedziałeś Halinex, to mi się jak powiedziałeś Halinex, to mi się wyobraziła taka reklama Pumexa, którą Madzia reklamuje.
Halinex.
Boże.
Zabijać
Do szorskich stóp! Już dziś!
Dalej ten. O,
Za jedyne dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tylko że ja bardzo, że tak to ujmę, Hardzę.
O, jest! Zobaczyłem nieśmiałka. Otwórzcie mi.
No.
Jaka piła! Aha.
E, witamy cały tu zebrany personel chaosu.
Nie, nie, personel P K P.
Zostaliśmy wezwani na... Czekać!
Jedzie. On tu kurwa staruszek.
Dzień dobry!
Bo ja zapomniałem wysiąść z pociągu i musieli mnie drugim odesłać.
Dobra. Naprzód naszym, e, tego, naszym zadaniem jest unieszkodliwienie podmiotów zagrożonych, znaczy podmioty, e, podmiotów...
Zagrożonych, tak, idzie, idziemy zabić krzesło.
No to, to, kurwa, spinaj! Ja kończyłam podstawówkę, a nie jakąś logistykę.
Ej, ja no jeszcze nie skończyłem logistyki.
Co dzisiaj jest z Lin?
Nie wysiadłem na dobrym peronie, okej?
E, nie wiem.
W chwili ogarnąłem, że to nie byli nasi. O chła...
Ej, ja też!
Dyskryminacja.
Jeszcze szyby. Bunt, nie?
Ja szyby memicznie zrobił.
Tymcza, tymczasem we Francji. Mamy swoje, nasze prawa, więc palimy kilka aut.
Wiecie, kryształowa noc te sprawy.
Jaka flamingi mamy raz w dupę, to nie p... Po trzech się resetuje.
ładnie.
Mój tatuś regularnie mi to powtarza.
Ale mam śnieżkę.
A spróbuj tylko we mnie rzucić. Itamii!
Muszę jak najszybciej uciekać, bo mrugacz.
E, klas, klaso D.
Poddaję się, spokojnie. Tylko...
To proszę z nami. O ku...
O Boże!
To nie ja.
Dobra, mamy w takim razie nowego naukowca.
Later.
Tak jest.
Halo.
Nie, oni mnie zastrzelą.
Da, jazda maruderzy, jazda, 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 nie opierdalać się!
D, uwaga, mamy klasę
Czy umiecie rozbroić więźnia?
To nie samobójstwo.
Dodatkowo cię przerywa. Czyli tak jakbyś miała problem z netem.
Nie wiem, co się dzieje.
Albo Itamii ma problem z netem. Albo net ma problem z netem, to też jest możliwe.
Net ma problem z Itamim.
E, ale to zawsze.
Jaki ma Mike jest po prostu gejem i tyle.
No, ukradli wszystkie prezenty.
No i teraz, panie ochroniarzu.
Nie jestem ochroniarzem. Jestem niewinnym naukowcem.
Czemu dałeś?
Itamii, chodź.
Co dałem?
Może lepiej, że tam jest,
O kurwa!
Itamii!
A dobra, bo ja miałem inny kolor.
Naprawdę?
Niespecjalnie! Niespecjalnie!
Ustalmy się, że ty nie strzelisz mnie, a ja rzucę granata w twarz.
Przeczytałem, nie przeczytałem, którego cukierka.
Pas, pasuje mi.
Ej, tak węglem?
No, żebyś no, skó- na skórę dobrze działał.
Ciekawe, czy oni zdążą znaleźć ulepszarkę.
Halo, ochrona.
Halo, ochrona.
Ochrona.
Ta, taka ochrona jak ja.
A, bo to do S C P był.
Ta. Ty, oni, oni, oni go nie widzą, czy jak? A, no właśnie. Surprise, motherfucker. <laughs> No to piękna runda.
Tak, jeszcze ją zabiło.
Czyli tutaj lewo? Okej.
Tak.
Pajak pilnuje.
Czekaj, ja mu screena zrobię.
Jak pilnuje chłop, jaki kurwa zapracowany.
Jak się wtopił w tą ścianę.
Że klipa robię.